Niczym polska zupa pomidorowa, włoska pizza czy amerykański hamburger. Taki bibimbap jest ikonicznym wręcz daniem kuchni koreańskiej, dlatego też musiał w końcu zawitać na tym kanale. O bibimbapie dowiecie się dziś z pewnością wystarczająco dużo, by przy kolejnym wyjściu do koreańskiej restauracji móc zasypać przyjaciół kulinarnymi ciekawostkami. I chociaż Robertem Makłowiczem człowiek nie staje się po obejrzeniu jednego filmu na YouTube, to od czegoś trzeba zacząć. 여러분, 안녕하세요. Mam na imię Ewa i witam Was na kanale K-shock. Tak naprawdę nie musicie lecieć do Korei Południowej, by skosztować prawdziwej koreańskiej kuchni. W ostatnich latach w wielu polskich miastach powstało sporo miejsc, które kulinarnie są nam poniekąd w stanie zrekompensować taką wyprawę. Jednak kiedy już wygodnie zasiądziemy za stołem w jednej ze wspomnianych restauracji, przepełnionych aromatem kimchi, to czyhające na nas menu skrywa w sobie wiele pysznych tajemnic. I o ile wszyscy raczej wiemy, czym jest kimchi, to cała reszta może wydawać się spisem magicznych zaklęć. Jjajangmyeon, yukgaejang, jejuk bulgogi, czy też nasza dzisiejsza gwiazda bibimbap. Kiedy jednak poznamy się z każdym z tych gagatków osobiście, to połączy nas uczucie równie ogniste, co sproszkowane papryczki gochugaru. Zacznijmy od tego, że sama nazwa bibimbap oznacza wymieszany ryż. Danie to jednak ewoluowało przez wieki i jego drzewo genealogiczne zaczyna się od dania zwanego koltongman, za którym to kryje się znaczenie równie obszerne co wartość liczby pi, czyli ugotowany ryż połączony z wieloma przystawkami. I chociaż znamy imię przodka, to o dziwo teorii co do powstania bibimbapu jest wiele. Jedna z nich powiązana jest z ceremonią organizowaną ku czci zmarłych przodków, kiedy to Koreańczycy przygotowywali gotowany ryż, mięso, ryby i warzywa, by odpowiednio zaserwować je na ceremonialnym stole. Po zmieszaniu wszystkiego razem miał powstać uwielbiany dziś przez wszystkich bibimbap. Kolejna teoria zahacza o Sollal, czyli księżycowy Nowy Rok, bowiem Koreańczycy mieszali ryż z zalegającymi w domu warzywami i kiszonkami, tak by pozbyć się resztek jedzenia z poprzedniego roku. Z tą wersją wydarzeń utożsamią się zapewne wszyscy ci, którzy podobnie jak ja, nałogowo urządzają czystki w kuchennym królestwie. Z kolei trzecia teoria jest najbardziej chwytająca za serce. Kiedy bowiem większość koreańskiego społeczeństwa stanowili chłopi zajmujący się rolnictwem, spędzali bardzo dużo czasu na polach ryżowych. Wówczas, zgodnie z panującym wtedy zwyczajem, sąsiedzi zbierali się na polach, by pomagać sobie nawzajem przy sadzeniu ryżu bądź jego zbiorach. Zabierali ze sobą co mieli w domach i by zaoszczędzić czas, mieszali wszystko z ryżem, tworząc bibimbap.
Bibimbap to niewątpliwie jedna z ikon koreańskiej kuchni. Moim zdaniem współdzieli koronę z kimchi i bulgogi. Serwowany jest zawsze w głębokim naczyniu, na dnie którego czeka na nas ugotowany ryż. Natomiast udekorowany dodatkami wierzch przypomina przepełnioną kosztownościami szkatułkę. Znajdziemy tam bowiem mięso lub ryby oraz całą ferię warzywnych barw. Marchewkę, cukinię, kimchi, wszelkiego rodzaju kiełki, fasolkę, szpinak, grzyby, sałatę czy też paprykę. Czyli wszystko to, czego dusza zapragnie. Albo co zalega nam w lodówce. Niczym wisienka na torcie, tak całość wieńczy sadzone bądź surowe jajko. Zazwyczaj wszystkie składniki łączy w całość ostry sos gochujang. Ale możemy również dostać yangnyeom kanjang, czyli ostry sos sojowy z sezamem i płatkami papryki, lub taki na bazie pasty doenjang, która jest wytwarzana ze sfermentowanej soi. I teraz rzecz najważniejsza. Uwaga, uwaga, uwaga. Jak sama nazwa wskazuje, bibimbap to wymieszany ryż. Dlatego kiedy już uporamy się z sesją zdjęciową tego zaserwowanego nam kolorowego cuda i będziemy mieć to jedno, jedyne zdjęcie, które nadaje się na Insta, chwytamy za łyżkę i wszystkie składniki łącznie z sosem mieszamy dokładnie w jedną papkę. Wygląda pięknie na start, ale najlepiej smakuje wymieszana. Można powiedzieć, że po zmytym makijażu poznajemy prawdziwy charakter dania, który rozkocha nas w sobie do reszty. Nie torturujcie się więc jedzeniem bibimbapu pałeczkami, bo jeśli chcecie się za coś ukarać, to nie musicie tego robić nad miską najpyszniejszego jedzenia na świecie. Wszystko ma jakieś granice. Chwytamy więc za łyżkę i rozkoszujemy się tą smakową bombą. Bibimbap charakteryzuje koncepcja obangseng. Kuchnia koreańska poza zdrowymi składnikami, wyrazistością i przywiązaniem do tradycji cechuje się również dbałością o kolorystykę. I tym przejawia się właśnie koncepcja obangsek, czyli pięciu ukierunkowanych kolorów. Białego, czarnego, żółtego, niebieskiego i czerwonego, którym odpowiadają kolejno kierunki. Zachód, północ, centrum, wschód i południe. Oraz pięciu żywiołów, czyli metal, woda, ziemia, drewno i ogień. Ale to jeszcze nie koniec. Danie łączy więc w sobie pięć smaków, które tworzą równowagę w tradycyjnym posiłku. Słodki, słony, ostry, kwaśny i gorzki. Jak więc widzicie, nic nie jest tam dziełem przypadku i nawet pozornie niechciane resztki lądujące w misce tworzą kompozycję przepełnioną harmonią. Natomiast dodatki będą różniły się w zależności od pory roku i regionu, w którym zostanie zaserwowany nam bibimbap. Dlatego też pokrótce przedstawię Wam możliwe warianty. Bibimbap zazwyczaj serwowany jest w metalowej misce, ale nie dolsot bibimbap. Ten, jak sugeruje nazwa, podawany jest w dolsot, czyli kamiennym naczyniu, które podgrzane długo utrzymuje temperaturę serwowanego dania. Naczynie to jest starsze niż sam bibimbap, bo pierwsze kulinarne występy odhaczyło już w okresie Trzech Królestw Korei. Wówczas używano go do gotowania ryżu na węglu drzewnym i to głównie na królewskim dworze. Z czasem opuściło królewski dwór i wyszło do zwykłych śmiertelników, jednak prawie że całkowicie zaniknęło podczas japońskiej okupacji Korei.
Na szczęście wielki powrót na koreańskie stoły odhaczyło w latach 60. ubiegłego wieku i dziś możemy poparzyć sobie łapki, jedząc dolsot bibimbap w wielu koreańskich restauracjach. Ach, no i nie zdziwcie się, jeśli zamawiając dolsot bibimbap dostaniecie na środku rozbite surowe jajko. Oczywiście zetnie się ono podczas mieszania dzięki wysokiej temperaturze utrzymywanej przez dolsot. Może zdarzyć się i tak, że zamawiając bibimbap dostaniemy podany w misce prawdziwy ogród botaniczny. I wtedy możemy być pewni, że jest to nic innego jak Jeonju bibimbap. Jeonju to południowo-koreańskie miasto, które w 2012 roku zostało wpisane przez UNESCO na listę kreatywnych miast w dziedzinie gastronomii. Jakby tego było mało, to właśnie Jeonju uznaje się za miasto rodzinne bibimbap, a z kolei tę wersję za jedno z popisowych dań kuchni koreańskiej. Dowodem niech będzie organizowany corocznie przez miasto Jeonju festiwal poświęcony Jeonju bibimbap. To aromatyczne danie charakteryzuje się ryżem gotowanym w bulionie z kością wołową, a tradycyjnie zawierało aż 30 składników. Wydaje mi się, że mamy tu do czynienia z rekordzistą w tej dziedzinie. Podawany w podgrzewanej mosiężnej misce zachwyca nieprzeciętnymi dodatkami, o których, mam wrażenie, nie słyszeli nawet uczestnicy wszystkich edycji MasterChefa. No bo kto wpadłby na galaretkę z fasoli mung zabarwianą owocami gardenii? Przecież to brzmi jak odcinek finałowy. Daniu ponadto często towarzyszy rozgrzewająca zupa z kiełkami soi. Wielu ekspertów twierdzi, że Jeonju bibimbap wywodzi się z królewskiego dworu z epoki dynastii Joseon i ma już na karku ponad 200 lat. Teoria wielce prawdopodobna, bo danie zawsze prezentuje się iście królewsko. Natomiast historia z rodzinnych kronik kolejnej odmiany bibimbapu jest jeszcze ciekawsza. Ten, który pochodzi z miasta Jinju, pamięta podobno czasy japońskiej inwazji na Koreę z XVI wieku, a dokładnie bitwy pod Jinjusong z 1593 roku. Jedna z teorii głosi, że koreańscy żołnierze złapali wówczas krowę, a z racji tego, że nie mieli zbyt wiele czasu na przyrządzenie posiłku na miarę gwiazdki Michelin, to pozostawili mięso surowe, a że nie mieli misek, to wszystkie składniki zmieszali w jedną wielką porcję. Jak widać, dania jednogarnkowe już wtedy były w cenie. Natomiast paski surowej wołowiny do dziś są tym, co wyróżnia Jinju bibimbap na tle pozostałych. Wydaje mi się, że Koreańczycy częściej niż w restauracjach jedzą bibimbap w domach, mając bowiem w lodówce choćby resztki różnych przystawek i parujący w ryżowarze ryż, czyli odpowiednik naszego chleba i masła, czegoś, co zawsze czeka na nas w kuchennych zakamarkach, Koreańczycy przyrządzają bibimbap na tysiące domowych sposobów. Istnieje jednak święta zasada przygotowywania bibimbapu. Wszystkie składniki, chociaż finalnie wymieszane razem, przygotowywane powinny być osobno.
W ten sposób każdy z nich zachowa odpowiednią konsystencję, czy to chrupkość, miękkość, czy też sprężystość. Dla tych jednak, którzy twierdzą, że danie przygotowane przez drugą osobę smakuje lepiej, w ostatnich latach popularne stały się gotowe bibimbapy sprzedawane na zimno w sklepach całodobowych, czyli koreańskich pionidziomach. Każdy ze składników czeka w osobnym okienku pod przykrywką, a my musimy jedynie dokładnie je wymieszać i podgrzać. Chociaż przyznaję, że ja do etapu podgrzania zazwyczaj nie docieram. Na zimno też jest pysznie. Bibimbap niepodważalnie stał się symbolem kuchni koreańskiej, a jeśli wybieracie się do Korei Południowej, to wielce prawdopodobne, że skosztujecie go, zanim postawicie jeszcze nogę na koreańskiej ziemi. Bowiem w 1997 roku Korean Air wprowadziły bibimbap do swojego pokładowego menu. Natychmiast, co zapewne nikogo nie dziwi, stał się hitem wśród pasażerów, a narodowemu przewoźnikowi przyniósł nagrodę Mercury Award przyznawaną przez Międzynarodowe Stowarzyszenie Cateringu Lotniczego. Od tego czasu również inne linie poszły w ślady Korean Air. Wspaniale! Kiedy natomiast Michael Jackson przy okazji swojej trasy koncertowej w 1996 roku odwiedził Seul, tak bardzo zakochał się w bibimbapie, że jadł go każdego dnia swojego pobytu, a przed powrotem do Stanów Zjednoczonych poprosił o dokładny przepis, by później przygotowywano mu danie w domu. Mam nadzieję, że tym odcinkiem udało mi się odblokować dla Was jedną z pozycji menu, którą z pewnością znajdziemy w koreańskich restauracjach niezależnie od kontynentu. Jeśli jednak nadal jesteście głodni kulinarnej wiedzy prosto z Półwyspu Koreańskiego, to zachęcam Was do zakupu mojej książki K-shock Korea inaczej. Znajdziecie w niej historię, ciekawostki oraz znaczenie kulturowe najbardziej ikonicznych dań kuchni koreańskiej. Poświęciłam im bowiem aż 60 stron, czyli cały rozdział K-Food. Książka dostępna jest na stronie www.kshock.pl oraz na Allegro.
Jeśli nieustannie przegrywacie starcie z pałeczkami, to w Korei możecie poratować się łyżką, bowiem są takie dania w kuchni koreańskiej, które wręcz powinno się nią jeść. Między innymi bibimbap, czyli mieszany ryż i jedno z moich ulubionych dań kuchni koreańskiej. Jeżeli nie wiecie, co zamówić, bierzcie w ciemno, na pewno Wam posmakuje. 맛있게 드세요.